Czołem ludki. 17 dzień kwietnia. Późna wiosna, chociaż może w Szwecji wczesna wiosna, nie wiem, bo to się w tym roku się wszystko poprzesuwało. Nie można tego jak w zegarku wyplanować, ale dopiero teraz ta woda zaczyna łapać tą temperaturę, którą chcieliśmy, żeby łapała już 2-3 tygodnie temu. Na rybkach jesteśmy z Andrzejem.
Ja się szykuję i chowam buty.
Taki dwudniowy maratonik robimy. Słuchajcie, sobota rano. Pogoda jest już taka wiosenna teraz. Wczesnowiosenna, bo temperatura około 7-8 stopni może ma. A w wodzie ma być 6 do 7, no może do 8, przesadziłem, może wieczorem będzie 8 nawet przy rantach. Ale to jest taka temperatura typowo wiosennej troci, więc mamy nadzieję, że to nam tutaj da bonusa, że w końcu robi się ciepło, tak jak powinno być przy brzegach. Niestety wiatr jest północno-wschodni, co troszeczkę źle rokuje na te moje miejscówki, ale powiem Wam, że temperatura wody i to, że powoli ona spada, daje nam szansę na ryby. Więc bądźcie z nami, Andrzeju, jak tam?
Będzie dobrze.
Będzie dobrze, nie? <laughs> Bądźcie z nami, śledźcie, co robimy, jak robimy. Może i Wam się uda też, więc trzymajcie kciuki.
Najważniejsze, że możemy się spotkać, panie. To jest najważniejsze. Razem spędzić czas, zjeść sobie jakiś posiłek <laughs> razem. A ryby przy okazji, no co tam ryby? Co nam tam ryby?
No tak. Nie.
Porzucać wędką, dobrze trochę zmachać, kalorii trochę stracić. To jest najfajniejsze. A ryby? A to tylko tam dostawka.
Ryby w ogóle są nieistotne. <laughs>
Nieistotne są, tak? O, kwiatki jakieś oglądamy, zdjęcia robimy, no czego nie to chcieć?
Jak co roku. W zeszłym roku też tak chodziliśmy z miejsca na miejsce.
No, nie no, zobaczymy, zobaczymy.
Wybraliśmy kurs.
Andrzej tutaj stara się złapać małymi palcami tą końcówkę.
Łapy.
O, złapał! Dobrze, najważniejsze, złapał. Jest! Trzyma! I teraz drugi węzeł, i trzeci węzeł, i czwarty węzeł. Aż się człowiekowi oczopląs zostanie.
No jak kamerujesz, to od razu jest trema.
<laughs> Ręce się trzęsą. Tak jest.
Czasami to jest gra niuansów.
Oczywiście, no. Sprzęt jest ważny, ale też podanie tego sprzętu jest ważne.
No tak, tak, tak. Jak najbardziej.
A.
To jest taki, ty robiłeś to.
Ja kilka właśnie razy tak dookoła i przez środek jeszcze raz. Powrót. O, dobra. I odcinamy końcóweczkę. I będzie cacy. No jak fajnie on wyszedł. Było fajnie widać. O! No, taki groźny jestem, taki groźny jestem. Uff. Dawaj mi muchę. To moja mucha. No ja dziękuję, jaki zwrot akcji znowu. Chodź tu do taty. Tata chce muchę. Ła, ale piękna świeca. <laughs> Ja nie chcę mi tak się poddać szybko. <laughs> Prawie jak troć taka świeca była. No. Już cię mamy, kolego. Zobaczcie, jak mi tutaj muchę ciapnął. Akurat idealnie tutaj w narożniku. Pięknie, Andrzeju. Już. O, piękna. A, piękna. Piękna rybcia.
Ale są zawzięte. Ale jak wzięła, rozumiesz, to aż trzy od niej odskoczyły.
Aha. Tak?
No.
Czy jest tam kilka?
No tak podskakiwały, bo jak ta wiesz, zaczęła wariować.
Aha. Pięknie. No, kondycję muszę poprawić, bo srebrna, piękna. Super. 55, tak ją oceniam.
I chyba ją wyciągnąć, ale wariuje, nie daje.
O.
Ładna.
Ładna, w pięknej kondycji.
Na skoczku.
Skoczku?
Ale jazz.
Super. Super, super. Ale piękna to w wodzie, Jezus. To jest sam mięsień, nie? Uważaj, że już się...
To chyba jest gotowa.
Jest gotowa. Proszę bardzo. Super. Strasznie się cieszę. To jest taki 50-tak.
Bałtyckie sreberko.
Tak jest. Zobaczcie. Andrzej złowił taką rybkę. Piękne sreberko z Bałtyku.
Piękne, to racja.
Wspaniała rybka.
Dzięki Piotrowi i jego wiedzy.
Aj! Super, super. Zaraz będziemy wypuszczać rybkę. Wypuszczamy rybkę, zobaczcie. I do siebie. Proszę bardzo. Super, odpłynęła. Gratulation, jeszcze raz gratulation. Super rybka. Patrzcie. Andrzej przy mnie. <laughs> Ma kolejną rybkę. Rewelacja. No dzisiaj dzień Andrzeja. Aj, poszła. Z muchą czy bez? Bez. A, zdarza się. Jest. Aj.
Jest! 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 Jest, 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 słuchajcie, jest. Jest piękna trociak. Ładna jest. Ha, ha, ha. Naskoczka. Malutka. Zobaczcie, jaka piękna. <laughs> Ona idzie do ciebie. Chcę, żebyś jej zdjęcie zrobił. Ale pięknie pływa, ale idzie do ciebie. Widziałem, jak wyskoczyła wcześniej. Zobaczcie, jaka to pięknota. Pięknota. Ale mi robi kocioł. Chodź, malutka, chodź.
Widziałeś?
No kurczę, widziałem, <laughs> ja pierdzielę. Ty, ale mamy fajne miejsce, ale będziemy zaraz ciąć. <laughs>
No, będziemy, to zobaczymy. <laughs> Ja nie jestem takim optymistą.
O, tu jest jedna. Pięknie, pięknie, słuchajcie. I teraz uwaga, hopsa. <laughs> Szczęśliwa jest, nie? Wyskoczyła rybka, słuchajcie. Jest! <laughs> Ale srebrna. To ta, co wyskoczyła. O, ale idzie. <laughs> Dzida. Coś niesamowitego, co? Super. Ta, co wyskoczyła wcześniej.
To ci poprawiła, nie?
Nie, ona od razu wzięła.
A, ale mi się wydaje, że powiedziałeś, że miałeś pranie i kamerę.
Nie, ja powiedziałem wyskoczyła, rzucam.
Aha.
No i centralnie. I to na główną muchę teraz. Na tą, co miałem dziewicę.
Nieźle.
Ładna. A jest chyba ciut, no nie wiem, czy większa. Ta jest srebrna bynajmniej. Cała srebra. To nie jest kelc. Piękna rybka. O, jakie kolory! Jezu, ile kropek ma! Jaka piękna! O! Wiesz, jak to fajnie później będzie wyglądać na filmie? Jezus, ale piękna! W tej wodzie, super! <laughs> Zobaczcie, jaka piękność. Zobaczcie, jakie kolory. Jakie kropy ma. Coś pięknego. Jakie kropeczki. <laughs> No.
Ale takie młynki robią.
Piękna ryba, piękna ryba. Rybcia wraca do wody. Ostatnie spojrzenie. Dziękujemy za walkę. Bye bye. Popłynęła do siebie. <laughs> Coś pięknego.
Gratulacje.
Coś pięknego. Żółw. Super. No widzisz, czasami to szanowanie miejscówki daje jej trochę pochodzić na dalsze linie, wiesz, żeby ci się... Idę już powoli. Ładniejsza, ładna. No, Andrzej przyciął ładną rybę. Się zaraz zasapie.
Bardzo ładna ryba. I z wewnątrz zatoki, tak? Wzięła. Tak. Widzisz, gdzie one wpływają?
Podejść się nie daje.
No panie, wymiatasz, co?
Ta, wymiata.
Uff. Dobrze, dobrze. Musisz ją zmęczyć trochę. Wielkościowo jest bardzo ładna ryba, panie. Bardzo ładna. Nie, jeszcze nie. Do góry ją. O. Na nawrocie. Mamy. Ale piękna ryba, zobacz jaka wielka.
Wow, jaki kloc! My God!
Gratki, gratki. Chodź, idziemy na brzeg, porobimy zdjęcia. Powiedz, na jaką muszkę?
Na moją muszkę się.
Na twoją muszkę wzięła. Zobaczcie, jaka petarda. Słuchajcie, Andrzejowa ryba. 69 cm. Zobaczcie.
Nie rozciągnie się już dłużej.
Rewelacja. <laughs> Stary.
Nie rozciągnie się.
To jest piękny potworek. Ale zobacz, nawet wewnątrz zatoki są.
No kurde, tak od niechcenia sobie rzuciłem, wiesz.
No, tak. Zobaczcie, rybka będzie uwalniana.
O, jak się wyrywa ładnie.
Dobrze.
Już wypuścić?
Możesz puścić. Odpływa. Dojdzie do siebie. Zobaczcie, jakie szczupydło tu stoi. O, tutaj czai się taka szczupolawa. To taki sam jak złowiłem wcześniej. Zobaczcie jaki. Szczupak. Uch, poszedł.
Ta kosa wyrywa mi ten mój chleb.
O rany. Zobaczcie jaka kosa. Andrzejowa, tu będzie żarcie. Jesteśmy już tak głodni. Trzeba coś zjeść, bo tyle się ryb wyciągnęło, że kurczę, człowiek osłabł. Andrzej zaszalał dzisiaj. 69. Oj, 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 tu się dzieje.
Żeby go trochę przyciągnąć, mu podnieść.
Zobaczcie. Kanapka made Andrzej. <laughs> Niamku, niamku. A tu się robi jeszcze moja druga. Jakie dzisiaj były efekty? Idziemy na trzecią miejscówkę z kolei. Pierwsza dała nam w kość. Właściwie nic nie zobaczyliśmy tam. Znaczy nic nie poczuliśmy, jakoś rybę spłoszyliśmy. Ale nie było żadnej rewelacji. Żadnego kontaktu właściwie. Ale na drugiej miejscówce, Andrzeju,
Tam się zadziało, już od samego początku.
tam się zadziało.
Dwa kontakty z pięknymi trociami. Jedna wyjęta, jedna spadła.
Aha.
Później szczupak.
Później mój szczupak był równocześnie <laughs> właściwie. Potem jeden mi się spiął szczupak, chyba szczupak, bo...
Potem był sprint przez wodę, tam i z powrotem.
Tak.
Dwa obroty.
Tak, żeby <laughs> zrobić fotki i całą sesyjkę tej trotki Andrzejowej. A potem tak sobie wyczuliśmy, że miejsce może być dobre tam, gdzie dowiewa brzeżek. I tam zobaczyliśmy spław ryby. No i najpierw mi się zadziało na muchę.
Mi się zadziało na muchę i padła jedna trotka, potem się spławiła druga, to rzuciłem w to samo miejsce, co się spławiła, to też zadziałało. Była druga trotka, a potem Andrzej poszedł w zatoczkę i rzucił od niechcenia tak, o, żeby tylko poleciało w zatoczkę. No i wywalił taką 69.
Ładna, ładna ryba, ale Piotr jeszcze pominął w międzyczasie, że jeszcze jedna <laughs> trotka była pomiędzy.
PB nowe, Andrzejowe. A faktycznie spadła pomiędzy, właśnie Andrzejowa.
No, ale tak, cały czas coś się działo.
W tym miejscu, co ja dwie wyjąłem.
Te 4 godziny, 8 kontaktów z rybami. To bardzo
I teraz trzecia miejscówka. Zobaczymy, wieczór tutaj spędzimy.
optymistycznie.
Dokładnie. Walczymy.
Fajnie to wygląda.
Tak? Super. No słuchajcie, bohaterowie są zmęczeni. Czas na zasłużony odpoczynek. Dzień na plus. Więcej kontaktów nie zaliczyliśmy. Jakieś tam wyjścia pseudo, jakieś spławy, takie rzeczy, ale nic już na wędce. Więc została nam niedziela. Więc jutro będzie łowienie na nowo. W innym miejscu, jeszcze nowym. Zobaczymy, co się będzie działo. Na pewno coś się będzie działo. Bo już dzisiaj trochę rozkminiliśmy, o co chodzi. Zacznijmy od tej zatoczki, co były tam fajne ryby. Spędzimy tam 2, może 3 godziny, a potem przejeżdżamy na inne miejsce. Takie tajne miejsce, więc tam powinno coś się dziać.
Miejsce Z.
Miejsce Z. Woda będzie spadająca, więc będzie wszystko ok. Do jutra. Trzymajcie się. Czołem ludki. Andrzeju, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Drugi dzień walki. Słońce nas przywitało mocne. Jesteśmy na nowej miejscówce.
Zbieramy sprzęt, kawkę sobie odpalimy, kawałek ciacha od mojej żonki i działamy. 18 dzień kwietnia. Warunki są idealne, aż za idealne. Mały wiatr, wiatr ze wschodu właściwie w większości. Trochę ma skręcić na południowy, ale w wodzie około 7 stopni. Na zewnątrz teraz jest około 10-12 nawet tutaj, więc warunki no idealne na troć. Oby tylko troszkę więcej powiało, to będą ryby. Zobaczymy. Działamy. Słuchajcie, mamy plażing. Zobaczcie na wodę. Ani ruchu, ani wiaterku. Gdzie tu z tą trocią? Pijemy kawę. Obgadujemy sytuację, ale na razie czekamy de facto na wiaterek. Bo bez tego wiaterku to w wodzie jest bez życia. Ryby nas widzą z kilometrów, jeżeli nawet są. Bardzo ciężkie warunki. Się po prostu rozkoszujemy wiosną. Ale na razie nie rybami. Także musi się coś zacząć dziać. Kawka jest, batonik jest, jest impreza.
A tam na tej wyspie to nie jest jakieś takie białe pole, tak jak na tej latarni? Takie jasne jakieś tam jest jakaś plaża?
Gdzie na wyspie?
O, tak w połowie drogi.
Aha, to, nie, to wiesz co, to jest akurat ten. To musi być zawirowanie powietrza.
Aha. Trocie, trocie, gdzie jesteście? Trocie, trocie, gdzie jesteście?
Więc poczekajmy chwilę, dajmy odpocząć wodzie, tą godzinkę może. I przyjdziemy za godzinę i mogą tutaj być ryby. Jesteśmy po jedzonku. Niestety drugie miejsce okazało się kiepskie. Więc wracamy na pozycję pierwszą.
Kiepskie jedzenie, kiepska miejscówka, <laughs> wracamy do domu.
A jeszcze jest jedno miejsce do obrobienia. Ale słuchajcie, najfajniejsze jest to, co można słyszeć tutaj w lesie. Słuchajcie.
Drodzy widzowie,
Słuchamy Andrzeja.
drugi dzień naszych łowów za morskimi trociami.
I powiedz, Andrzeju, wytłumacz mi, co się stało, bo ja nie rozumiem dzisiejszego dnia. Weź mi sam wytłumacz, bo ja nie wiem, o co chodzi.
Pokaż kamerę. Ja ci wytłumaczę, o co chodzi. Piotr jeszcze o tym nie wie, bo on nie złapał ryby, a ja złapałem ładną troć.
Ha, ha, ha. <laughs> Taki dowcip.
Nie. Ja złapałem dzisiaj jedną rybę.
Nie, niemożliwe. Niemożliwe.
Zaraz pokażę na zdjęciach.
Niemożliwe, ja nie wierzę. Holender jasny.
Druga co do wielkości na tym wyjeździe.
Kaszanisz. Niemożliwe. Niemożliwe.
Zaraz się znowu połączymy na wizji.
<laughs> Dobra, czekajcie. No ten cholernik złowił. To mu już gratuluję. <laughs> Nie zrobiłem ani zdjęć, ani nic, bo byłem daleko. Poszedłem na sam koniec świata, dupa tam była. A ten złowił, no cholernik, no. No słuchajcie, ludki, czas na zakończenie naszych bojów dwudniowych. I tak na dogrywkę powiem tak, że mi szczęka opadła, ponieważ Andrzej na ostatnim miejscu został i uwierzył w miejscówkę i został na miejscówce, a ja, jak taki ciołek, gnałem tam, gdzie wiatr i gdzie do brzegu dowiewało, gdzie wydawało mi się, że będzie super. Widać, jeszcze moje informacje nie są <laughs> wystarczająco dobre, <laughs> bo Andrzej złowił piękną 60.
No nie, tak, ale nie do końca uwierzył tylko w miejscówkę, ale zmienił całą strategię. No, zmienił przynęty i zupełnie na inną przynętę. Ryba wzięła w drugim rzucie.
A widziałeś tą rybę?
Nie. Ale później miałem jeszcze jedną, widziałem, ale już nie chciała pobić. Ale na zakończenie naszego wyjazdu wiosennego, fantastycznych 2 dni z Piotrem tutaj, w pięknych okolicznościach i z pięknymi rybami, bo troć morska jest wymagająca i
Ryba widmo, ryba widmo. Dzisiaj mnie oszukała strasznie.
nie łapie się ich tak często, ale wczorajszy dzień po prostu był fantastyczny.
Wczoraj było fantastycznie.
Dzisiaj wisienka na torcie pięknej ryby, w fajnej kondycji naprawdę i super.
Piękna ryba Andrzeja. Niestety jej nie widziałem, bo byłem daleko, ale <laughs> Andrzej mi pokazał na zdjęciach, no i szczęka mi spadła. Tak to bywa, słuchajcie, no na trociach można zęby zjeść, uważa się, że wszystko się wie, a potem nagle przychodzi taki dzień, nic nie trybi, a druga osoba potrafi złowić albo jedną, albo dwie, albo trzy ryby.
Tak to wygląda, więc trocie są takie specyficzne, jak to Szwedzi mówią, ryba tysiąca rzutów, co pokazują <laughs> takie rzeczy. Dzisiaj, nie wiem, 1000 to mało rzutów chyba zrobiliśmy i miałeś dwa kontakty w sumie z rybami, <laughs> a ja nie miałem właściwie żadnego kontaktu, mimo to, że naszedłem chyba 2 czy 3 szczupaczki i to było wszystko. Także słuchajcie, no ryba widmo, ale kusi nas strasznie, żebyśmy łowili ją.
Tak.
To jest coś niesamowitego. Srebro Bałtyku, po to można zrobić 1000 kilometrów, żeby to połowić.
<laughs> Jak się chce, ale tak.
Jak się chce, jak się może.
Wymagająca ryba, ale fajna. Wrażenia z holu po prostu niezapomniane. Jak jest w dobrej kondycji, to jest pierwsze parę minut to jest po prostu ogień.
Odjazd.
No, skacze nad wodę, wyskakuje, ciągnie, nie daje po prostu za wygraną. Fantastyczne.
Super, super. Gratuluję jeszcze raz.
Ja gratuluję i dzięki za mile spędzony czas.
Żółwik. Słuchajcie, z tym fajnym akcentem zachodzącego słoneczka kończymy dwudniowe łowy nasze. Do następnego. Trzymajcie się.